Państwa serdecznie na sesji Rady Gminy Góra Świętej Małgorzaty zwołanej w trybie artykułu dwadzieścia ustęp trzy ustawy o samorządzie gminnym. Witam Państwa serdecznie, Państwa radnych, Pana wójta, Panią skarbnik. Witam Państwa z obsługi Rady. Listę jakąś mamy? Bardzo proszę, sprawdzimy kworum. Marysia jeszcze? Nie poszło. O, dobra, super. Dziękuję bardzo. Na piętnastu radnych obecnych jest piętnastu. Rada jest władna podjąć uchwały. Stwierdzam kworum. Przechodzimy do punktu drugiego. Przyjęcie porządku dziennego dzisiejszego posiedzenia. Materiał był również Państwu rozesłany. Porządek wraz z materiałami na sesję. W tej sprawie ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Bardzo proszę o potwierdzenie kworum. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem porządku dziennego posiedzenia, proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto przeciw, kto się wstrzymał? Porządek został przyjęty jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu trzeciego. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Czy w tej sprawie ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Bardzo proszę o potwierdzenie kworum. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji, proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Protokół został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Góra Świętej Małgorzaty na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Czy w tej sprawie ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Uchwała była omawiana na komisjach stałych. Nie widzę. Przechodzimy do procedowania uchwały. Uchwała Rady Gminy Góra Świętej Małgorzaty z dnia dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Góra Świętej Małgorzaty na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego. Na podstawie obowiązujących przepisów prawa Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf jeden. Dokonuje zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Góra Świętej Małgorzaty na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego wraz z prognozą kwoty długu na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwa tysiące trzydziestego drugiego w brzmieniu załącznika numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Objaśnienie przyjętych wartości stanowi załącznik numer trzy. Paragraf cztery. Wykon-, paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Góra Świętej Małgorzaty. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę o potwierdzenie kworum. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Projekt uchwały był omawiany na komisjach stałych Rady Gminy. Poprawki, które zostały zaproponowane na, i przegłosowane na komisjach, są już ujęte w tym nowym, nowym projekcie uchwały. Czy w tej sprawie ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Uchwała Rady Gminy Góra Świętej Małgorzaty z dnia dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie dokonania zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Na podstawie obowiązujących przepisów prawa Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf jeden. Dokonuje zmian w planie dochodów gminy, Góra, gminy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zgodnie z tabelą numer jeden. Zwiększa plan dochodów budżetu gminy o kwotę jeden milion osiemdziesiąt dziewięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych i osiemdziesiąt groszy. Bieżąc, w tym wydatki, wpływy bieżące dwadzieścia cztery tysiące, dotacja, dotacje granty otrzymane od samorządu województwa łódzkiego, na maj-, bieżące majątkowe jeden milion sześćdziesiąt pięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt groszy, dotacja z samorządu województwa łódzkiego za, na zakup i montaż przystanku w sołectwie Kosin, projekt yy, Odpocznij Małgorzato, Sołectwo Góra Świętej Małgorzaty, Rządowego Funduszu Dróg na remont dróg gminnych, Rządowego Funduszu Polski Ład na dofinansowanie przedsięwzięcia pod nazwą Rozbudowa budynku przedszkola w Górze Świętej Małgorzaty. Paragraf dwa. Dokonuje zmian w planie wydatków budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zgodnie z tabelą numer dwa. Zwiększa plan wydatków budżetu gminy o kwotę jeden milion pięćset osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset złotych z przeznaczeniem na wydatki bieżące sto pięćdziesiąt trzy tysiące na sfinansowanie wydatków dotyczących remont instalacji elektrycznej w sali O S P Moraków, wymiana uszkodzonych drzwi zewnętrznych w budynku świetlicy wiejskiej w Witaszewicach, remont pomieszczeń w budynku szkoły podstawowej w Górze Świętej Małgorzaty, zakup usług dowożenia dzieci do szkół, złożenia system, założenia systemu alarmowego i łączenia inter, łącza internetowego w budynku kompleksu sportowego w Górze Świętej Małgorzaty, wydatki majątkowe jeden milion czterysta trzydzieści tysięcy pięćset na realizację zadań pod nazwą remont dróg gminnych sto cztery zero pięćdziesiąt sześć E i sto cztery zero pięćdziesiąt osiem E na terenie gminy Góra Świętej Małgorzaty, przebudowa drogi gminnej numer sto cztery zero siedemdziesiąt osiem E relacji Łętków do drogi powiatowej numer dwadzieścia pięć piętnaście E, Góra, Gmina Góra Świętej Małgorzaty, bezpieczny przystanek szkoły dla naszych dzieci sołectwo Kosin, projekt Odpocznij Małgorzato, zakup samochodu pożarniczego Start dwadzieścia sześć czterdzieści cztery O S P Sługi. Paragraf trzy. Ustala się deficyt, deficyt budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w wysokości cztery miliony sześćset osiemdziesiąt dwa tysiące osiemset trzydzieści dziewięć złotych i dwadzieścia pięć groszy, pokryty planowanym do zaciągnięcia kredytem w kwocie osiemset osiemdziesiąt sześć tysięcy siedemset pięć złotych i pięć groszy, nadwyżką budżetową z lat ubiegłych trzy miliony trzysta pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta trzydzieści dziewięć złotych i dwadzieścia groszy, niewykorzystanymi środkami z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście trzysta piętnaście tysięcy sto osiemdziesiąt złotych, przychodami jednostek samorządu tery-, terytorialnego i z wynikających z rozliczeń środków z artykułu pięć ustęp jeden ustęp dwa ustawy o dotacji na re-, realizację projektu z udziałem środków z budżetu Unii Europejskiej sto dwadzieścia osiem tysięcy pięćset pięćdziesiąt pięć. Paragraf cztery. Dokonuje zmian w planie przychodów budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zgodnie z tab-, z tabelą numer trzy. Zwiększa plan przychodów budżetu gminy o kwotę czterysta dziewięćdziesiąt siedem tysięcy czterdzieści dziewięć złotych i dwadzieścia groszy. Paragraf pięć. Nadaje nowe brzmienie tabeli numer dziesięć. Zadanie inwestycyjne na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok do niniejszej uchwały. Paragraf sześć. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Góra Świętej Małgorzaty. Paragraf siedem. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i publik-, podlega publikacji w, w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Bardzo proszę o potwierdzenie kworum. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta jednogłośnie.
I tym samym wyczerpaliśmy porządek, porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia. Dziękuję wszystkim Państwu za przybycie, za udział w komisjach. A przepraszam, jeszcze pozwolę sobie odczytać pismo. Rada Gminy Góra Świętej Małgorzaty, Samorządowa Administracja Placówek Oświatowych. Uprzejmie proszę o zabezpie- zabezpieczenie w budżecie gminy Góra Świętej Małgorzaty w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku środków finansowych w wysokości sto sześćdziesiąt tysięcy z przeznaczeniem na zakup autobusu szkolnego. Zgodnie z przepisami ustawy z dnia czternastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku Prawo oświatowe obowiązkiem gminy jest zapewnienie bezpiecznego transportu i opieki w czasie przewozu dzieci i uczniów do placówek oświatowych. Dowożenie dzieci do szkół odbywa się autokarem własnym i trzema, auto, innymi auto, in, trzema autokarami innego przewoźnika. Autobus, którego, którym dysponuje gmina, jest z dwutysięcznego roku. Rocznie przejeżdża około trzydziestu tysięcy kilometrów. W chwili obecnej autobus jest w złym stanie technicznym, wymaga gruntowego remontu, między innymi podwozia, który generować będzie duży koszt. Wykonanie remontu nie da gwarancji niezawodności pojazdu. Autobus przechodzi badania techniczne co sześć miesięcy i ostatni wykonany w maju bieżącego roku uzyskał z trudnością. Uczniowie oprócz dowożenia do szkoły korzystają z autobusu szkolnego również w czasie cotygodniowego dowożenia na basen w Ozorkowie, a także podczas wyjazdu między innymi do kina, sal zabaw, parku w Łęczycy, do teatru w Kutnie, zoo w Borysewie, sali zabaw w Zgierzu, schroniska dla bezdomnych zwierząt w Jasionce, innych organizowanych w okolicach wydarzeń kulturalno-oświatowych. Dzięki wyjazdom autobusem szkolnym uczniowie pokrywają jedynie koszt zakupu biletu wstępu, podpisała pani kierownik Agnieszka Borowska. To do Państwa wiadomości, będziemy się tym zajmować na następnych, na następnych posiedzeniach, na następnych komisjach będziemy to omawiać. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za przybycie. Zakończam posiedzenie sesji Rady Gminy Góra Świętej Małgorzaty.